Jak dobrze mieć gruzy!
Pały.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise, boy, I'm shining now. You can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win this, so you hear those horns, you finish. A soldier, and I stay under you fighting. Plus I'm storming on you chumps like I'm thunder and lightning. Ain't no way you breaking me, kid, I'm harder than nails. Plus I keep it on lock like I'm part of the jail. I'm slaughtering stale competition. I got the whole block wishing they could run with my division, but they gone fishing with no bait. Kid, your boy whole weight. I got my soul straight. I brush your mouth like Colgate. In any weather, I'm never better. Your boy's so hot, you never catch me in the next man's sweater. If they hate, let them hate. I drop your whole clan. Lay your ass down for the three second tan. Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me, my time is now.
Yeah. Uh, it's gonna be what it's gonna be. Five pounds of courage, buddy base, ten pants with a gold tee. Uh, it's a war dance, a victory step. A raw stance is a gift, and you insist it's my rep. John Cena trademark, y'all are so so.
Dobra, znaczy no jeszcze przecież nie wychodzimy na amen.
Jak to nie?
No trzeba go odpalić, muszę napompować koło, wziąć sprzęt.
No to podjedziemy na blisko, bo ja też muszę napompować.
Ale ja mam flaka, takiego flaka. Gruzeł będzie dzisiaj jeździł po raz pierwszy od feralnego powrotu z gór.
A, to bym dał czadu.
M P V-kę można sobie brać.
Co?
M P V-kę i palety weź.
Po co, jak mamy kombi przecież? To jest funkcjonalne auto. Z zaspawanym dyfrem i zręcznym.
To jest podajnik na czapkę.
A tak. No stał tak sobie miesiąc?
Nie.
Dobra.
Od tej sobie nagram, ale, ale felaszka. Ale poczekaj, muszę... O, o kurwa.
Na flaku już jest?
Nie, ale syczy sobie.
Słyszeliśmy takie...
To jedziemy na stację, tam jest
Mniej syczy. I...
Tylko ruszyliśmy i było...
Co za gówno.
Dobra, powoli dojadę chyba, nie? Check it, check it. Ile zeszło?
Nie wiem, bo zasłania mi szyba. Nie, sąsiad wziął piętnaście litrów wody na zapas.
Dobra, jedziemy? Pierdolony śmieć! Nie wiecie tego, bo nikt tego nie nagrał, że strzelił nam przewód hamulcowy. Się wracamy zmienić furę. Ups, ups, ups.
Spróbuję inną.
Dobra, jest. Tylko pytanie, ile nam potrzeba? Nie wiem, ile siódema wtedy straciła.
Janek, szpilki ci się poupierdalały wszystkie.
Nie masz szpilek.
Jak tu nie masz... Znaczy śruby.
A, bo już kurwa po drodze mówię.
Wszystkie. Wszystkie po kolei, kurwa.
Ale jebało?
Ale to nie wkręci. No wszystkie są poujebane, kurwa. Nie przekręcisz koła, stary.
No.
Masz wszystkie upierdolone śruby.
No takie, co jest?
<laughs> Będziemy mieć na taśmę jak Jasiu.
O kurwa, co jest grane?
No bo nie wiem, bo musieliśmy zamienić gruza, najpierw nie miał powietrza, później musieliśmy dopompować, później schodziło, później już wyjechaliśmy i zerwało nam przewód od łapy. I wymieniliśmy na siódemę i jedziemy.
Wystarczy.
Tu są wszystkie gruzy.
Dobra.
Ej, koło wam odpada prawe tylne. Ono tak lata?
Ohohoho!
Ale ono lata strasznie, jakby było niedokręcone i miało wam odpaść. Że co?
Ja jebie.
Dobra, pa. Oni nie latają?
It's just another Monday. Food don't make me ill. Life can't just be fun, babe. Yeah, really, that's your deal. So you staying here there.
O, hello!
I won't be home too late. Addicted to pleasure. Don't do not take nothing. Yes, I'm too hard, too hard, I'm too hard, too hard, I'm too hard, too hard, yes, I'm too hard, too hard. Blame it on the moonlight.
No dobra.
Just blame it on my youth. I blame it on the stars. That's my only truth.
Mam to! Mam to! Mam to! O nie, one wiatr je wywala, bo to żebym ją nie przełożył.
Znowu cytryn! No Adam też!
Kombi, A K A traktor.
Ale gnój.
Będzie komedia.
Dobra, ej, musimy też wchodzić.
Dobra, stój, stój!
Dobra, ale czekaj, od razu mi odpali.
Co tu się dzieje?
Aaaa, chyba nie ma ładowania. No i patrz, nie świeci się kontrolka. Czyli jednak myślałem, nie muszę się nią martwić, a jednak muszę. O kurwa, co jest? Co jest?
Zapal, zapal, zapal ją, zapal ją od razu. Pal ją od razu. Nie ma.
Nie mogę. Nie mogę!
Ładny gnój!
Bo paliłem lacza i nagle się zapowietrzył się układ, że przestał działać. No! Gdzie ta Skoda? Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, stop! Stop, stop. Kręć kołami! Kręć kołami w lewo, kurwa! Ale odpalił.
Ale odpalił.
Nic nie widzę, nic nie widzę w lewo. No właśnie, chyba światła działają coraz gorzej.
Ale siódema puszcza oczko! No!
Cóż to za przepiękny dźwięk tutaj to auto wydaje. Panie Marcinie, co pan robi i w jakim celu?
Proszę pana. Pożyczam Adamowi akumulator.
Bo?
I siódema się zjebała jak zwykle.
Dziękuję.
Ta kalandara to kurwa musi pociągnąć.
O, ja będę dzisiaj jeździł, jeszcze wrócę.
Nie, bo ja rano nie odpalę z tego śmiecia.
Ale on nie jest śmieciem.
Jest śmieć.
Nie jest.
Godzinnie to tam kierownica
Gówno.
Siódema.
Ej, światło mi potrzebne. Doma.
Dobra, idę. Jeszcze ja. To ram tam na pewno pasuje.
Ale to jest problem.
Wszyscy. Ja jestem najważniejszy.
Bo nie mogę... Nie mogę wsadzić tu, bo tu nie ma blachy. Tu nie ma, tu nie ma już blachy.
Poświeć.
Kiedyś była. Tu jest zderzak.
Podłoga.
Właśnie na, zjeździliśmy na żeraniu i nagle zauważyłem, że zderzak mocno odstaje, bo leżał na nim a, ten akumulator.
Akumulator.
Po prostu. Trzeba jebnąć to czymś.
Będzie.
Jebnij, jebnij dwadzieścia dwa i kurwa będzie działać.
Czekaj, tylko zluzuję trzy na O, będzie
Tam masz lepiej powiedz, co tu się dzieje?
O i zobacz, mówiłem.
idealnie. Ale jebie bachą.
Bańka do bańki i wiesz. W tą stronę. Nie, w drugą.
Patrz go!
Nie, nie pójdzie, nie pierdolnie. Patrz, jeden strzał w to, ej, te części pogubione. Adam, chodź no! Chodź no! Czegoś brakuje, tak generalnie.
O, więcej. Jedno niech stoi przy jednym, drugie przy drugim.
O! Co to za część? Kurde, muszę pamiętać, gdzie zostawiam, tu pod tą sosenką.
To chujnia!
Cytryś, mamy to!
No ale jak się zsunęła rura, nie?
Tak, ty generalnie to ty opon nie masz.
Ja?
Z tej, z tej strony, no, z prawej.
Wiem o tym, nie mam ani z jednej, ani z drugiej.
A co tu zaszło?
Moment, mokro, zimno.
O, ho, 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 ho.
No co?
A wejdzie ta pie... O ta właśnie? Do ciebie?
Musi...
Musi.
Będzie tarło najwyżej co zrobi.
To cytryn musisz sprawdzać następnym razem.
Co wiadro?
To, ale przed wyjazdem pompowałem na trzy bary wszystko.
No.
Tylko po prostu wypadłem tam, no i...
Mm. A, okej.
Zgarnęło ziemią, zaryłem i... Zgarnęło ziemią, zaryłem i... Zgarnęło ziemią, zaryłem i... Światło!
Kamera.
Mocne światło!
Trzy godziny ciągłego ujeżdżania i nic. Jeszcze ten koleś hałasował, że nikogo nie było słychać. O Boże, kompakt. O Jezu. Oczy łzawią.
Ale cały czas garowane po zero policji.
Będą się ścigać, jak nic. Mokro. Nie mamy przyczepności w ogóle.
Za rudza. O Jezu, musiał. No dobra, to i ja chyba, nie?
Sobie najpierw
Coś się opuściło.
z tyłu tłuczę.
Z tyłu?
Bo nie jest dobra.
Jadziem na miasto. Dzień dwa. Będziemy upierdalać?
Będziemy.
Półosie będą się rwać?
Nie.
Nie będą?
Nie, bo, gru... nie, bo gruba jest ciężko dorwać.
Ale opony będą spadać.
Nie.
Rar, jak wygląda to koło. Dobra, jednak... No nie no, je, jest źle, ale nie tak źle jak myślałem. Mamy wycieraczki zewnętrzne i jest też wewnętrzna.
<laughs>
Nowy model, to jest dopiero w fazie testowej.
Wal się.
Co?
Ej, na mapce z wydarzenia wrzucili, że jadą na Tesco.
Tak?
Tak.
To zawrotka. O o. Znowu światło. Nie mamy prądu. Ale idealnie dojeżdżamy do celu, więc jest git. Zamienimy się z cytryną. O, wycieraczki przestają chodzić. O kurwa, chyba nie miała siły. Tak, nie ma siły. Ni chuja. Czułaś to?
Tak.
Nie zgaśnij, nie zgaśnij.
O nie, nie od razu.
Rozpoczynamy swap akumulatora ponownie, bo siódemie zdążyło zabraknąć prądu. Ja nawet tu nie muszę używać flesza. Chyba że...
O, człowiek.
M K? Masz może problem z widocznością? Mogę ci pomóc.
Zaraz będę miał, jak klemę odepnę.
Coś mi dzwoni.
Adam to nie jest twój?
Który? To jest mój! Co jest? Do tego, żebym się nie spodziewał. Ściganty pieprzone. Dobrze. Możesz ty. Możesz ty. Ale dojebane. Ty i z drugiej strony kiera.
O. Czy to jest S piętnaście z V?
No dobra, faktycznie ten drugi jest lepszy.
Nie idzie.
Co to za walka?
Bo szyba się otworzyła, ale już funkcji zamykania nie ma.
Co się... A działa w ogóle?
Nie, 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 zero rak. No to będzie ciężko umyć auto. Nie, nie jest źle.
On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again.
Ale drze japę.
On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again.